W tym filmie pokażemy, jak w kilku krokach samodzielnie zainstalować stację dokującą robota koszącego iMOW. Znajdź płaskie miejsce na krawędzi obszaru koszenia i umieść na nim stację dokującą w dobrze widocznym miejscu, tak aby nie powodowała ryzyka potknięcia się o nią. Idealnym będzie miejsce zacienione i oddalone od źródła zasilania o mniej niż dziesięć metrów. Po obu stronach z boku stacji dokującej trzeba zostawić przynajmniej sześćdziesiąt centymetrów wolnej przestrzeni. Przy ścianach odstęp powinien wynosić osiemdziesiąt osiem centymetrów. Płyta podłogowa nie może być w żadnym punkcie zakrzywiona, a jej nachylenie nie może być większe niż osiem centymetrów w kierunku do góry i dwa centymetry na dół. Tylko w ten sposób robot koszący może później samodzielnie i bez problemów wjeżdżać do stacji dokującej i ją opuszczać. Teraz zamocuj śledziami stację dokującą do podłoża. Aby podłączyć zasilacz, zdejmij pokrywę i otwórz panel. Podłącz wtyczkę zasilacza do płyty i przeprowadź przewód zasilający przez przelotkę. Zamykając panel, uważaj, aby nie przyciskać żadnych przewodów, a następnie załóż pokrywę z powrotem na stację dokującą. Przewód zasilający układaj zawsze poza obszarem koszenia. W tym celu musisz całkowicie rozwinąć przewód i ułożyć go w miejscach zabezpieczonych przed wpływem warunków atmosferycznych. Pozostały przewód można przechowywać na przykład w oddalonej od stacji skrzynce kablowej. Przewodu nie wolno chować w bliskim sąsiedztwie stacji dokującej, ponieważ może to prowadzić do zakłóceń pracy robota. Teraz możesz podłączyć stację dokującą do zasilania. Migająca na czerwono dioda L E D na stacji dokującej oznacza, że stacja jest zasilana prądem. Naciskając OK potwierdź asystentowi, że stacja dokująca została faktycznie zainstalowana. Teraz możesz umieścić robota koszącego iMOW w stacji. Niech naładuje swój akumulator, podczas gdy ty zajmiesz się układaniem przewodu ograniczającego.